Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad Jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął nad brzegiem. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś tu do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Do, od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham.
Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny ci opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia jest bardzo bogata w znaczenia. Widzimy dwie główne części. Pierwsze to jest to, co dość, to czego doświadczają uczniowie, pewnego braku, idą łowić ryby, nic im się nie udaje. Druga część to jest taka osobista rozmowa między Jezusem i Piotrem. Jan tak ułożył ten fragment, że mocno nawiązuje do wcześniejszych wystąpień Jezusa, do wcześniejszych fragmentów swojej Ewangelii. Ja się skupię tylko na tej rozmowie Jezusa. Pierwsze, co widzimy, to że Jan bezpośrednio nawiązuje tutaj do osiemnastego rozdziału, czyli gdy Piotr stał na dziedzińcu arcykapłana i grzał się przy węglach. Piotr, Jezus tutaj nawiązuje do zaparcia się Piotra. Jezus przygotowuje śniadanie na ognisku z węgli drzewnych, tak samo jak Piotr stał i grzał się przy ognisku z węgli drzewnych w osiemnastym rozdziale, osiemnastym wersecie. Jan bezpośrednio tutaj nawiązuje do tamtego wydarzenia. Kolejna rzecz <clears throat> to jest to, jak Jezus mówi do Piotra. Mówi do niego Szymonie, synu Jana. Więc Jezus tutaj nawiązuje do tego, że Jezusowi zmienił, że Piotrowi zmienił imię. Zanim ten stał się uczniem, był Szymonem, później był Piotrem, ale przez zaparcie się Jezusa jakby tą relację z mistrzem stracił. Wraca do tego, co było wcześniej, jest Szymonem. I teraz Chrystus zaprasza Piotra do tego, żeby on okazał skruchę, żeby trzykrotnie wyznał miłość do Niego, żeby odbudował więź, którą stracił. Niektórzy interpretatorzy Pisma Świętego odnoszą się tutaj do tekstu greckiego. Chcą pokazać różnicę między tam znaczeniami, pomiędzy poszczególnymi czasownikami. To znaczy w pierwszym i w drugim pytaniu Jezus, gdy pyta, używa czasownika agapo, pochodzący od agape, który oznacza taką miłość głęboką, miłość nawet w jakiś sposób oblubieńczej. W Nowym Testamencie ona się bardzo często odnosi do relacji między Bogiem a człowiekiem.
Ale używa też fileo, który oznacza miłość przyjaciół i to jest w trzech odpowiedziach Piotra i w trzecim pytaniu Jezusa. Niektórzy z tego wyciągają błędny wniosek, wskazując, jakby Jezus poprzeczkę miłości chciał obniżyć. Mówię o tej interpretacji dlatego, że ona jest szkodliwa, a ja sam się z nią już kilkukrotnie spotkałem. To znaczy ci komentatorzy próbują powiedzieć tak. Jezus pyta o miłość głęboką, Piotr nie potrafi odpowiedzieć tą miłością, więc Jezus jakby zniża się do poziomu Piotra. Czemu jest ona szkodliwa? Dlatego, że jest niespójna z całym Pismem Świętym i z samą Ewangelią Jana. To znaczy widzimy, że Jezus zapytany o to, które jest największe przykazanie, odpowiada: będziesz miłował Boga z całego serca, mocy, z całej swojej siły, a bliźniego swego jak siebie samego. Następnie, gdy Jezus wchodzi do wieczernika, to daje apostołom zupełnie nowe przykazanie. Mówi: miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Jezus to przykazanie Starego Testamentu miłości Boga i bliźniego w sobie, w swoim krzyżu radykalizuje, bo teraz mówi, żeby mamy, że mamy się kochać tak jak On, czyli aż po krzyż, aż do zmartwychwstania. Gdy sięgniemy do Ewangelii Mateusza, to tam jest osiem błogosławieństw, tam jest porównanie Starego i Nowego, gdy Jezus mówi: powiedziano wam, a ja wam mówię, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już dopuścił się z nią cudzołóstwa. Widzimy, że Jezus inaczej działa w Piśmie Świętym. Objawia się jako ten, który nie tyle obniża poprzeczkę, a objawia się jako ten, który podnosi człowieka, który jest niedoskonały, który kocha w sposób bardzo niedoskonały, podnosi go do tego, żeby mógł kochać, żeby mógł być święty. Więc teraz ta interpretacja, widzimy, że może szkodzić, bo nie zachęca nas do tego, żeby wzrastać w łasce, którą Pan Bóg chce nam dać. Poza tym bibliści wskazują na najmocniejszy argument obalający tą interpretację. W Ewangelii Jana te dwa czasowniki, fileo i agape, są synonimami. Jezus, gdy mówi o miłości między Ojcem a Synem, między Bogiem a, a Jezusem Chrystusem, używa czasownika fileo. Stąd widzimy, że ta interpretacja nie ma uzasadnienia w samym tekście. Warto by jeszcze sięgnąć do samych ojców Kościoła, na przykład do świętego Augustyna. Augustyn też wskazuje na tą Ewangelię jako na odnowienie miłości po zaparciu się niż obniżeniu poprzeczki, bo pisze tak.
Rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie więcej niż ci? Pan pyta, znając odpowiedź. Wiedział bowiem, że Piotr nie tylko go kochał, lecz kochał go więcej niż inni. Gdy zaś Pan umierał, Piotr przeraził się i zaparł się Chrystusa. Pan zmartwychwstając udzielił miłości, usunął bojaźń. Skoro Pan zmartwychwstał i w sobie śmierć pokonał, to któż lękałby się jeszcze? Dlatego mówi się, rzecze mu tak: Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Paś baranki moje. Rzecze mu powtórę Szymon, Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie? Słusznie pyta Szymona, miłujesz mnie? On odpowiada, Ty wiesz, że Cię miłuję. A Chrystus mówi do niego, paś baranki moje, aby pokazać, iż jednym i tym samym jest miłość, amor i miłowanie, delictio. Pan bowiem nie powiedział, kochasz mnie, lecz miłujesz mnie. Mówi się następnie, rzecze mu po raz trzeci, Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie? Potrójnemu zaparciu się odpowiada potrójne wyznanie, aby język nie mniej służył miłości niż lękowi. Tutaj Augustyn nawiązuje do tej gry słów, która pojawia się w tekście greckim. Więc podsumowując, o czym ta Ewangelia mówi, szczególnie ta druga część dzisiejszej Ewangelii. Po pierwsze, warto wydobyć to, co mówi święty Augustyn, że Chrystus po swoim zmartwychwstaniu zabiera lęk, a daje miłość. Piotr mógł się rzeczywiście wystraszyć Chrystusa. Tam w wieczerniku mówił: Panie, ja się Ciebie nie zaprę. I się zaparł trzykrotnie. A teraz widzimy, że Jezus go wzywa do odnowienia miłości i jednocześnie zabiera mu lęk. Piotr rzuca się do Chrystusa, ubiera się wcześniej, bo jest prawie nagi i płynie, żeby go spotkać. Kolejna rzecz. Dzisiejsza Ewangelia pyta nas, przy którym ognisku się grzejemy. Ja on tutaj, tak jak powiedziałem, przez te węgle nawiązuję do tych trzech, tego trzykrotnego zaparcia się do tego ogniska, przy którym się Piotr grzał. Nasze życie może gdzieś być przy którymś z tych ognisk. Może być albo przy ognisku, gdzie zapieramy się Boga, żeby mieć spokój u ludzi, tak jak Piotr mówił, nie znam tego człowieka. A możemy grzać się przy ognisku samego Chrystusa zmartwychwstałego, który karmi do syta, który daje tak ogromny połów, jakiego się człowiek nie spodziewa. I kolejna rzecz. Przy tej Ewangelii warto spojrzeć na swoją niewierność, tak jak Piotr. To znaczy powiedzieć Jezusowi: Ty wiesz, że Cię kocham, żeby podniósł wyżej. To jest jakiś motyw być może na ten tydzień dla naszego życia. Widzieć, gdzie byliśmy Chrystusowi niewierni i wzbudzić w sobie ufność, że może podnieść naszą miłość do wyższego stanu, do świętości.